Cześć, z tej strony Ewa. Witam Ciebie w kolejnym odcinku serii Artistic Digitizer Junior. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony tworzeniu cienia w napisach. Oczywiście to, od czego musimy zacząć, to stworzenie napisu. A więc klikam liternictwo, tekst i tutaj wprowadzam słowo bądź zdanie, jakie potrzebuję. Ja tutaj wybiorę inną czcionkę. Przesunę napis na środek tamborka. Teraz wykonam duplikat tego napisu. Zaznaczam napis, przeciągam, klikam literę D i puszczam przycisk myszy. Program automatycznie wykonał duplikat napisu. Teraz zmienię jego kolor. Klikam na wiaderko i tutaj wybieram kolor, który mnie interesuje. Ok, ten kolor będzie odpowiedni. Ustawię teraz pozycję napisu, tak aby czarny stanowił cień napisu pierwszoplanowego. Przejdę teraz do symulacji haftowania. Zobaczcie, że na tym etapie program wykona cały napis w kolorze czerwonym oraz cały w kolorze czarnym. Oczywiście nie ma to sensu, ponieważ stracimy niepotrzebnie nitkę oraz zajmiemy czas hafciarki, a więc musimy zmienić ustawienia. Klikam na napis, ten, który jest na górze. Następnie w prawym menu u samego dołu klikam w usuń nałożenia, tak aby zawsze usuwał nałożenia. I teraz widzimy, że program nie wyhaftował w całości liter czarnych, a podzielił je. Co jeszcze bym poprawiła, to odcinanie nitek. W tej chwili tych nitek na napisie jest za dużo, a więc musimy wejść w opcję optymalizacji. Aby opcje optymalizacji nam się wyświetliły, muszę przejść najpierw na wybór, narzędzia, opcje optymalizacji i tutaj wystarczy, że zmniejszę odległość obcinania pomiędzy obiektami. Zrobię trzy milimetry. Przechodzę do symulacji haftowania, aby sprawdzić efekt. Ok, teraz haft wygląda dobrze. O ten efekt dokładnie mi chodziło. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że po tym filmie będziecie potrafili samodzielnie tworzyć cienie w Waszych napisach. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.